Hey. Whew. I need to take a bathroom break. Just stay here for a minute. What? Did you ask what that panel's for? Oh yeah, don't worry about that panel. Just stay here. I'll be right back. And don't touch anything.
Dokładnie. Em, także co? E, cześć, z tej strony SmartPro. Jak możecie zauważyć, jesteśmy dzisiaj w kompletnie innej grze, niż by się mogło wydawać. Em, no nie wiem, może Stardew Valley albo coś z tych rzeczy, ale dzisiaj akurat wyjątek, bo doszła nam nowa seria na przemian ze Stardew Valley. E, może być dosyć krótka, ale to wiecie, to jest nieważne, bo no mamy też trochę sporo tych rzeczy, bo mamy aż... Y, to są takie diody, to się będzie świecić, jeżeli coś zrobimy na tym. I tu są zakończenia. Jeżeli na przykład y, klikniemy, y, nie wiem... Patrzcie to, jak się w ogóle ogólnie... <laughs> Muszę wam zademonstrować, o co chodzi w tej grze. E, on nam mówi, żebyśmy nic nie dotykali, ale jeżeli sobie dotkniemy, to się zaczyna magia, nie? Tutaj patrzcie, mamy, pojawił się jakiś y, pstryczek. Tutaj mamy sześć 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 napisane. E, możemy zresetować też rundę. O, widzicie? I teraz normalnie wracamy do e, pierwotnej, y, jakby to powiedzieć, do pierwotnej, y, do pierwotnego ustawienia. E, no i tak, na tym ta gra polega głównie, e, żeby, <laughs> nie wiem jakby to powiedzieć, y, znajdować zakończenia. Mamy tych zakończeń tutaj aż e, dziewięć, dwanaście, piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, e, nie, przepraszam, trzydzieści jeden zakończeń mamy. Także no powiem wam, że trochę mamy do zrobienia w tej grze. E, ja bym od razu zaczął może... Może byśmy kliknęli, albo nic nie będziemy robić, e, bo chyba słyszałem, że u kogoś, yy, jeżeli się też nic nie robi, po prostu się tak stoi, to też jest zakończenie za to. Em, tutaj jak widzicie mamy takie miejsce na karteczki różne, różnego rodzaju, e, czy to poziome, czy pionowe. I y, jeżeli dostaniemy coś, jakieś zakończenie w danej chwili zrobimy, to resetujemy, dostajemy kartkę, przylepiamy i się resetuje do tego miejsca. I zaczynamy nowe zakończenie robić, tak jakby. Także to jest cała gra. E, no powiem wam, że jest tu dosyć yy, łamigłówka, straszna jedna wielka. E, na przykład tutaj mamy o e, jeden grab your screwdriver, czyli chyba ten e, Śrubokręt. Tutaj mamy dwa. Gryby. Rozumiecie, gryby. E, your hammer. I cztery jest od razu. Work. Mamy kropeczki, kwadraty znaczy się. I mamy jeszcze raz cztery. I mamy znowu jakieś cyferki. Także, no słuchajcie, nie wiem, o co może z tym chodzić. Ja na razie cały czas czekam, aż on wróci, bo to jest jedno z zakończeń, a później się zaczniemy bawić już. Um, gra jest ogólnie dostępna na Steamie za trzydzieści siedem um, złotych chyba. E, ja już sobie właśnie kupiłem i z, złapałem taką okazję. Um, gra jest, polecam wam grę. Ogólnie, jeżeli lubicie takie um, łamigłówki, może. Um, no, dosyć zakończeń jest może tak dużo mogłoby się wydawać, ale max może trzy odcinki, cztery z tej gry zostaną pociągnięte. I chyba tyle z tej gry, ale dosyć fajna gra mimo wszystko. Dlatego polecam sobie ją wam tutaj y, ściągnąć. No i ja tutaj <laughs> cały czas czekam na tego, e, nawet nie wiem, kto to jest, czy to jest nasz szef, czy co. Tutaj mam w ogóle y, plan ewakuacji. E, you are here, czyli jesteśmy tutaj, w tym schronie takim naszym. E, I mamy w, le w lewo i w prawo uciecz ucieczkę. Ciekawe do czego i dokąd. <laughs> Ale tego się oczywiście wszystkiego dowiemy. Um, mamy na szafce napisane trzy tysiące siedemset. Mamy G M review. To nie mogę kliknąć nawet na to. O! O, a mogę kuleczkę wziąć? O, a kosz mogę? O, mogę! Ej, to może pozbieramy te. Nie wiem, czy to jest jakieś zakończenie za to, ale... Ej, możemy spróbować. Wiecie, zawsze nie zaszkodzi. A posprzątamy sobie pokój trochę. Dobra. O!
Hey, thanks for picking up all that trash. The station director would fire me on the spot if she saw what a mess this place was. Okay, I'll be back in a minute.
Aha, czyli tak jakby on wrócił już z tej łazienki, ale... Jaka muzyka? Tu, tu. No i klikamy teraz sobie reset i jak widzicie, mamy karteczkę. Po prostu klikamy na y, te właśnie zapomnienia i mamy pierwsze zakończenie nasze, czyli w tym przypadku sprzątanie. E, no i sprzątanie jest trzecie od końca. Także e, no, wzięliśmy sobie zakończenie trochę dziwne, bo prawie y, na samym końcu. Ale dobra, klik klikniemy sobie teraz. No i zaczyna się muzyka. Mamy teraz tak, ja tu zauważyłem strzałeczkę. I to... A, ojej. <laughs> Chyba kliknąłem dalej. Ale dobra, czekajcie, mamy y, trzy przyciski teraz. Aha, y, trzy, sześć miejsc. O kurde. E, może tutaj to jest ten kod?
Hmm. Może... Czekajcie, może będziemy dalej klikać jeszcze. Czekaj, wypiszmy to. Dobra. Okej. O, mamy śrubokręt. I mamy jakąś buźkę. Taką... Yy, niby umartą? Nie wiem. No i mamy ten śrubokręt. Możemy to odkręcić na przykład? Możemy. Dobra. <laughs> Ja tutaj też, słuchajcie, yy, oglądałem tą grę oczywiście u kogoś, yy, ale też nie wszystko pamiętam, także yy, no będzie może śmiechu trochę ze mną. Tutaj możemy coś? Możemy. Uuu. O, to, o, o. To się postawiło tutaj. Ale dobra. Yy. Czekajcie, mnie kusi to. Gyr, y, gyry, y, by. Green. Ja dobrze myślę, ile tu jest tych? Cztery. Idealnie. No czekajcie. E, green, red, yellow i blue. Patrzcie. Dzieje się coś. O! No właśnie. Ym. <laughs> Także ta gra ym, ogólnie tym się charakteryzuje. O, widzicie, piękny yin-yang znaczek. Ech. <laughs> No ale dobra, mamy y, drugie zakończenie już. Mnie zastanawia ten przycisk jeszcze, co to jest? Uuu. Ale żem wziął. To teraz? Halo? A? Nic się nie stało? Słuchajcie, może, może muszę poczekać, bo e, powiem wam, że coś mi się nie wydaje, że to tak jakby nic się nie działo z tym alarmem. No wyje, wyje. Ale co poza tym? Nic się nie dzieje, żadnego zakończenia widzę się... Żadne zakończenie się nie odpala. Może coś za mną jest? Nie wiem. Tutaj mamy coś? Tablicę mamy też w ogóle. Nic nie mogę podnieść w tej chwili w ogóle. O! Aha, przycisk musiałem kliknąć. O, o, drukarka, trzymaj się! O, no i jak widzicie, całe miasto wybuchło. A my w naszym bunkrze jesteśmy, e, jakby to powiedzieć, jesteśmy chronieni. To jest bunkier ze stali, jakiejś e, stali nadprzyrodzonej zrobiony. E, I love mushrooms. A, wie, <laughs> wiem o co chodzi. Że bomba nuklearna, y, niby tak jak wybuchnie, to tak wygląda i właśnie jak grzyb to wygląda i I love mushrooms. <laughs> Jakiś, jakiegoś śmieszka musieli tu tutaj dać do tej gry programistę i mamy tą strzałkę. To o co to chodzi? Klikać mam czy co? Tutaj gdzieś? O! Jest coś? O! O! Gdzie tu? O! Teraz tu?
Dobra. Klikam, gdzie popadnie. O, jest. Teraz tu. <laughs> O! O! To jest ciekawe. Aha. Eee... Aha, chyba wiemy, na czym to polega. Musimy to wszystko zapełnić. Mmm. To tam nam trochę czasu chyba zajmie. Bo, no jakby nie patrzeć, trzeba by mieć tutaj yy, swój... O! Ty, nagle. Po prostu. Oj. Oj, oj. Oj, oj, nie wiem, czy wam uszy nie odpadły, bo mi prawie tak. I tak jakby miasto się przedzieliło na pół. A my żyjemy dalej, mimo wszystko. I to jest zakończenie ziemia na pół zniszczona. A, i to tu przyklejamy teraz na górze. Patrzcie, tutaj mamy też sznurki. Mamy na jednym sznurku, jeszcze będą dwa na sznurkach jakieś. Fajnie. <laughs> Dobrze wiedzieć. Tutaj mam w ogóle też jakąś pieczątkę. Mamy drukarkę. O! To się drukuje. Co tu jest? C, T, C, R, C. No? Może na odwrót. Yy, korekt. O, korekt. I mamy... Aha, czyli korekt, czyli czekajcie, muszę się odwrócić. Czyli będzie tak, czyli będzie lewo. Czekajcie, lewo, prawo. Hmm. Powiem, że nie do końca to rozumiem na razie, ale niech będzie. Um, klikamy dalej. Mamy to. O co z tym chodzi? Może coś z tym tutaj jest związane. Eee, trzy, jeden, może? trzy, jeden, dwa, dwa, jeden. jeden, jeden. Źle. Także to nie pasuje. Albo jeden, jeden. Eee, dwa, dwa, jeden. Też nie pasuje. Ehm, czekajcie, a może jeden... A może wpiszmy w ogóle jakiś randomowy. Hmm. Nie działa. Może jak będziemy tak próbować. <laughs> Nie no, to metoda na głupiego by była. Um, no to tak, no może klikamy dalej po prostu. Mamy to. To może odkręcimy sobie. Dobra. Jeszcze dawajcie mi ten zawias drugi. Włączcie mi to i tu się taka tablica pokazuje. Nie wiem, do czego to może służyć na razie. E, ja w ogóle drugiej ręki nie użyłam w tej grze, także ja sobie gdzieś ją tutaj położyłam. Mm, no i teraz dalej klikamy. Co się wydarzy? Młotek! O! Co możemy z młotkiem zrobić? Możemy ekran zbić? Ojoj!
Ojoj. Przepraszam, panie szefie, ja tylko chciałem e, zrobić remont. Ale mi nie wyszedł? Ojoj. Ojoj. We are watching the same achievement. Aha. No prawie mi uszy odpadły, jeżeli ktoś by nie wiedział. Um, taki strasznie syczący ten dźwięk był. <laughs> Ale dobra, pomijmy to. Mamy już y, pięć zakończeń. Co bym ja już jeszcze bym tutaj, na co ja bym wpadł tutaj? Z tym na pewno na razie nic nie wykombinujemy. To jestem pewny tego, bo nic na razie nie wiem na ten temat. Może drukarkę? A to... O, może? O! Check deep sweep. P C load letter. L N low. Aha. <laughs> Carriage disconnected. Come to inactive. Paper jam. <laughs> Printer error. Aha. Dobra, ale nie, może zakończenie to jest? Tak, mamy zszywacz. Powiem wam, że... A, jeszcze tutaj będą nam leżeć, no fajnie. <laughs> No, czyli na górze y, kartki i jeszcze w postaci y, leżącej na naszym biurku takim. No to dobra. Mm. Ja bym się jeszcze pokusił, wiecie o co? O zniszczenie może zegara? O, co teraz? O, wskazówki mogę przestawiać. O nie. Ja słyszę jakiś dźwięk. Niepokojący. Trzeba wszystko tutaj ustawić? Ojoj. Ojoj. Is she? Co? O nie. Co? Oje! Aha. Aha. Po, po prostu? Czyli trzeba było wszystko ustawić na szóstą sześćdziesiąt sześć. No na zegarze, na, na zegarze się tego nie da zrobić, bo jest tylko e, do pięćdziesiątej dziewiątej minuty. Jak wybije sześćdziesiąta, to nie ma sześćdziesiątej, tylko jest następna godzina. Ale trzeba było wszystko na szóstą, szóstą, szóstą ustawić i...
No, dostaliśmy zakończenie. <laughs> Dosyć straszne, wam powiem. Już chciałem klikać restart, mówię, no coś mi nie działa, mówię, odwrócę się może, a tu słuchajcie, jakaś, nie wiem, jakiś, nie wiem kto to był nawet, jakaś postać w masce i chyba widziałem pentagram też, także no nie wiem, jakieś kars rzeczy. No ale dobra. Um, ale pa- ej, czekajcie, tutaj coś musi z tym być, patrzcie, tu mamy słodką buźkę, zadowoloną, a tu mamy buźkę, ym, jakby to powiedzieć, zmarłą, nie żyje ta buźka. Nie wiem, o co chodzi, że motek jest lepszy, czy co? Może jeszcze spróbujemy y, na północ? Co się wydarzy? Chyba nic. A możemy to może walnąć tą, tą? Nie możemy, a to? Ej, tutaj, e, wiem co tutaj, e, śrubokręt tutaj. Tak. Co tutaj? Ojoj. Nie wierzę. Patrzcie, tutaj jest nasza podobizna. Czyli tak jakby my jesteśmy w takim pomieszczeniu, tak? Yy, tak jak ten szczur, uwięzieni jesteśmy w tym bunkrze, tak? No, powiem wam, że... No jest ciekawie, na pewno. Tutaj jeszcze... O, jeszcze... Nie, co? Nie, tutaj już nie. Tutaj już się nie da. E, no to schowamy sobie to. Mamy jakieś akta, ale to się nic nie da z tym zrobić. Ehm, hmm, hmm, hmm. To jeszcze tutaj mamy tablicę, a mogę się jakoś tutaj przemieszczać? Nie mogę się nic tutaj przemieszczać. Za to mamy tutaj kod osiem dwa sześć siedem. Um, nie przychodzi mi nic do głowy, czy mógłbym to wpisać. Serio? Dlatego my to sobie to na razie zostawimy. Um, no i co możemy jeszcze zrobić? Może coś z tym... Może to? O! Ojoj. Halo? Co się dzieje? Halo? Ojoj, co to za jakieś bydle? Aha. Dobra. <laughs> Nie wiem, co się dzieje. A, ma jakąś obronę, dopóki nie zniszczymy tych rzeczy. Okej. Też nie wiem, czy nie macie gry za głośno, ale pierwszy raz tą grę uruchamiam na odcinku, także zobaczę sobie, jak to będzie wyglądać. Nie zrobiłem sobie testowego nagrania, może i źle, że tak nie zrobiłem. Ale to się wszystko naprawi oczywiście. Ale na razie rozbijamy jakieś czarne gluty, czykolwiek to jest.
Um, nie wiem. <laughs> Pojęcia nie mam zielonego, co to jest. To jest jakiś, nie wiem, glut może przestworzy, nie wiem. O! Halo, drukarka, znaczy ten... <laughs> Drukarka mi spadła. Yy, szywacz. O, i nie żyje. O, i mamy, nie wiem, nóż jakiś, głowa dinozaura i miecz. I nic się nie stało poza tym. Dobra, aha, o. I mamy coś takiego. Labirynt i na końcu serduszko. Fajnie, czyli mamy tak. Ile już nagrywam może? dziewiętnaście minut. A mamy... E, mamy osiem zakończeń. Może dojdziemy do dziewiątego i to będzie dziewiąte, będzie ostatnie. Dobra, ale powiem wam, że wciągnąłem się te, w tą grę. Serio, jeżeli wam się podoba, to mogę z tej gry robić dalej odcinki. Mi się y, akurat podoba ta gra i to bardzo, bo jest wciągająca, jeżeli y, wpadnie się w jakiś trans tych y, zakończeń. Radia nie możemy włączyć w ogóle. Tutaj może coś? Nic. Tutaj też coś mamy i to mnie też niepokoi. Ale może byśmy wykombinowali coś z tym. Tylko że nie wiem, y, co by z tym zrobić tutaj. Do czego to by mogło być? Bo tutaj jak się to włączy, to się tu pokazuje, a tu nie wiem, co bym mógł wpisać. To się nie zalicza do tego. Hmm. Klikam na to, nic się nie dzieje. A może będę dalej klikał po prostu? Coś się stanie? O! Prąd nam y, odjęli. Aha, da, dami. No, głupek. Tak? Aha, czyli jesteśmy głupkami. Zepsuliśmy cały, y, y, całą tak jakby placówkę tego schronu, czy, czy jakby cokolwiek by to jak nazwać to. E, no i tak, mamy, słuchajcie, y, dziewięć zakończeń. Także ja myślę, że to będzie idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek z tej gry. E, dajcie znać, jak wam się ta gra podoba. Jeżeli tak, to oczywiście mogę więcej tych odcinków z tej gry robić. Mi się szczerze wam powiem, bardzo podoba ta gra, także życzę na miłe przyjęcie tej serii. No a ja się z tym czasem z wami żegnam. Pa, pa!